Dawid.
Dawid, kołnierz se złap. Teraz wysuń sobie lewe kolano.
Daj się łapać gardę, Max.
Tak. I dawaj 2 na 1 tą rękę.
Łokcie przy sobie, Max. Łokcie przy sobie, dobrze. Obejdź nogi.
Dobra.
Łukasz Stebel, Marcin Bożym, mata numer 5.
Za kołnierz chwytaj, za kołnierz.
Łukasz Stebel, Marcin Bożym, mata numer 5.
Dobrze, dobrze kombinujesz.
Zapraszamy do dekoracji. Kategoria No-Gi junior młodszy, chłopcy 60 kg.
Trójkąt.
Trzecie miejsce Marcin Bożym, drugie miejsce Łukasz Stebel, pierwsze miejsce Eryk
Wyżej tą gardę.
Dwie ręce, Max, nie
Wąsikowski.
Przeprowadź sobie teraz tą rękę.
możesz się Uważaj na trójkąt, Max.
Przeprowadź sobie tą rękę. Dawid, bardziej na prawo, przeprowadź sobie tą rękę, którą masz pod pachą.
Wychodź tak jak wcześniej, Max.
No, przeprowadź sobie ją na prawo. Na prawo sobie ją przeprowadzaj.
Tak jak wcześniej wychodź.
Dawaj na prawo ją przeprowadzaj, tak. Kołnierz, kołnierz, wyżej kołnierz.
Chwytaj za kij, za spodnie chwytaj.
Tak, bardzo ładnie.
Dobrze.
Marcin Bożym, zapraszamy do dekoracji.
Dobrze, spokojnie, pracuj sobie.
I teraz dokładnie, na lewą stronę, super.
Za kołnierz chwyć, Max. I rękaw, rękaw. I naciągaj, dobrze,
Mata
Zgaś sobie
naciągaj.
numer 1 Aleksander Bielawski, Tymoteusz
te kolano.
Trójkąta naciągaj mocno.
Płaczek-Lipiński. Mata numer 1.
Naciągaj na siebie. Masz trójkąt, dobrze, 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 próbuj.
Bardzo ładnie. Zgaś sobie pod siebie te kolano.
Dobrze pracujesz.
Staw kolano na tyłek. Super.
Chwytaj.
I jedziesz dalej, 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 dalej jedź. Bardziej wysproluj.
Głowę na bok już, Max. To ci nic nie da, Max.
O, dobrze, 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 puszcza.
Dobrze idziesz głową.
Tak jest.
Spokojnie, Max, uważaj na gilotynę.
Zawsze, tak, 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 tak.
Uważaj na gilotynę.
Pół gardy i zostań, zostań na górze, tak.
Mata numer 5 Kacper Kusyk, Robert Karpiński. Mata numer 5 Kacper Kusyk, Robert Karpiński.
Weź prawą nogą, zgaś sobie go przed stopę.
Zapraszam do dekoracji. Kategoria No-Gi junior chłopcy 60 kg.
Kolano przed stopę sobie wstaw, prawe kolano, Dawid.
Miejsce trzecie Mateusz Jakubczyk. Miejsce drugie Olaf Piętka. Miejsce pierwsze Aleksander Zając. Mateusz Jakubczyk, Olaf Piętka, Aleksander Zając. Zapraszam do dekoracji.
Od razu kołnierz sobie złap.
Łukasz Bartoszek, Denis Myszak, mata 1.
Dwoma rękami zerwij, dwoma rękami. Tak.
To jest moment, tak.
Mateusz Jakubczyk, Olaf Piętka, Aleksander Zając.
Możesz go wziąć przed siebie.
Zapraszam do dekoracji.
Kolan, tak. Wejdź sobie kolanem. Wejdź sobie kolanem, jeszcze raz, Dawid, jeszcze raz. I dalej, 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 dalej. Góra, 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 góra. I na niego, Dawid. Tak, dobrze, mamy jedynkę. Dawid, musimy go otworzyć, żeby zrobić sobie punkty, dawaj. Bardziej siądź sobie do dupy do niego. Siądź sobie bardziej na tyłek do niego, Dawid.
Nie daj się wpiąć! Nie daj wpiąć! Nie daj wpiąć!
Zapraszamy do dekoracji. Kategoria No-Gi dzieci 7-9 lat, chłopcy 32 kg. Miejsce trzecie Anwar Kuzarow, miejsce drugie Igor Wowra, miejsce pierwsze Jakub Ciepłowski.
Dawid.